Jak będzie między nami z czym? Kiedy ty i ja zechcemy. Co? Być razem. Spieszy ci się? Nie, ale miałaś wielu chłopaków i nie chciałbym cię rozczarować. Tylko to? Przestraszyłeś mnie. Mam pewne doświadczenie. I wiem, że byłem strasznie głupi. Muszę ci coś powiedzieć. Słucham. Po pierwsze, nie musimy się spieszyć. Bo to magiczna i bardzo ważna chwila. Zgoda. No zgoda. Po drugie... OK I jeszcze... nigdy z nikim nie byłam. Co? No... No. Jesteś rozczarowany? Nie. Kocham Cię, ja Ciebie też.